Witam was w kolejnym odcinku ze Steama. Pierwszym, nie pierwszym, nie wiem, bo ja nie wiem, w jakiej to kolejności będę wstawiał. Może taki zlepek po prostu zrobię. sto, dwieście siedemdziesiąty dziewiąty level. Trochę odznak kupiłem, y, zobaczymy, co z tego będzie. Przeskipuję wszystkie generalnie odznaki poza y, końcowymi. W sensie y, dwoma eventowymi. No to dobra, no to lećmy. A chociaż w sumie odkryłem patent, że najszybciej jest o tak po prostu. dwieście expa, tam było sto, tu czterysta expa, tu dwieście expa, tu dwieście expa. Starałem się pozamykać większość odznak, których nie miałem jeszcze na piątym poziomie, a już je miałem zrobione. I od razu trochę dodać. Jak widzicie, już trzy odznaki, albo cztery nawet zamknąłem. Ale jak na przykład, niektóre na przykład jak ta, miały tylko jedną odznakę za normalną cenę. Tutaj kolejna zamknięta, także ciekawie. Yy, możecie napisać też, yy, ile wy wydaliście na ten level, w sensie na ten, <laughs> na level, na tą wyprzedaż, na gry i tak dalej. Albo bardziej, co ciekawego kupiliście na tej wyprzedaży, można powiedzieć. Bo to też jest ciekawe. Ile na przykład odznak eventowych zrobiliście? Też fajnie, jakbyście napisali. A więc no. Hmm, chyba dzisiaj wstawię ten filmik. Tak, na pewno dzisiaj wstawię ten filmik, bez miniaturki i tak dalej, bo nie mam skąd jej wziąć, no nie? Ale jeszcze są filmiki z dawna, dawnego, jak wbijałem jakiś dwusetny level. I je też będę wstawiał, ale chyba je zlepię tak ogólnie, taką histor- historię swojego levela zrobię trochę. Jak się to, jak wbijałem z czasem. Mm. Ogólnie dwieście osiemdziesiąty level to jest pewne, że wbiję, bo brakowało tysiąc siedemset expa, ja już odebrałem pewnie dobre parę tysięcy. O nie, ta foliowa, foliowa na koniec. Mm, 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 mm. I generalnie niedługo przebiję y, próg dwustu foliowych odznak na profilu. Już mam chyba ze sto osiemdziesiąt czy coś takiego. Także ciekawie. Ale już raczej na tą wyprzedaż za dużo więcej nie wydam niż teraz. Yy, jeśli chodzi o odznaki oczywiście. Chyba że mega jakoś mi się spodoba ten trzysetny, się znowu napalę na niego. Jakoś. Bo fajnie by było tak trzysetny jednak mieć, no nie? Taka równa, piękna liczba.
A jest w, w moim zasięgu, mogę tyle powiedzieć. Do wbicia. Dobra, szybko dwie foliowe. Sprawdźmy, jak będzie wyglądała foliowa. Bo foliowe czasami mają serio fajne e, wyglądy. Ej, ładna jest nawet ta odznaka. Ciekawa taka. A ta? Ta pewnie będzie tragiczna, jak patrzę na grafiki. Nie jest najgorsza, ale jak na foliową się nie postarali. No dobra. dwieście osiemdziesiąty pierwszy level. I pierwy wyrabiamy foliową odznakę z eventu. Nie pamiętam, jak ona wyglądała, ale wszystkie chyba odznaki z tego eventu są brzydkie albo średnie. No, bez szału, ale jest w kolekcji w każdym razie, także fajnie. I coś, co przygotowałem dla was tak, taką, tak specjalnie, taką ciekawostkę. czterdzieści przykowałem, dwie się zrobiły nagle. Ale wbijemy trochę więcej jeszcze zaraz, no zobaczycie. No to lecimy. czterdzieści dwie odznaki. Zaraz może zaszalejemy. dwieście osiemdziesiąty pierwszy miałem, zaraz zobaczymy. Mogłem trochę więcej od razu kupić. Kupię już na odcinku, bo już mi się nie chce tak robić cięć i tak dalej. A i tak i tak dobrze wiadomo, wiadomo ile na to by poszło i tak dalej. Wystarczy sobie policzyć, jak ktoś chce. Ja nie mogę, ile tego jest. W końcu osiemdziesiąt dwa itemy. Ja pierdzielę. dwieście osiemdziesiąty drugi tylko? Co? Ale zawiedziony jestem. Zawiedziony. Co tam? Ile expa? czterysta. No dobra, no to dobijmy już tutaj czterysta. Ile brakuje? siedem jeden jest. No dobra, no to kupmy. Pokażę wam od razu na odcinku, jak wygląda kupywanie, bo to jest śmieszne tych odznak. Wpisuję się przykładowo tak. I to jest trochę zabawne, bo można maksymalnie dwie odznaki, bo później wywala błąd. W sensie dwie karty maksymalnie. I trzeba poczekać, aż się kupią i dopiero można kolejne. A jak się robi z, mm, przykładowo zakupy powyżej stu kart, to już jest lipa lekka. siedemdziesiąta druga, siedemdziesiąta druga już.
No to dobra. Co? Znowu jakieś bugi. O ludzie. Ech. Czekajcie, gra ze znakomitą fabułą. Sami widzicie, jak to się ciekawie kupuje. W ogóle w tamtym roku były identyczne nazwy kart, się nie postarali troszkę. Trochę śmieszne, że tak daje te same nazwy. Dobra, zaczęło kupywać. Teraz trzeba poczekać, aż te dwa znikną, aż chociaż jedno zniknie. O, to już widzę. Dobra, znikło i kolejno dopiero teraz można. Yy... Dobra. Na przykład tutaj już tego buga nie ma, a tam jest. Także trochę śmiesznie, bo każda karta ma inne bugi. Co jest trochę zabawne. Kurde, powinien się przygotować lepiej do tego filmiku. Dobra, trudno, wyjdzie jak wyjdzie, wstawię tak i tak. No bo i tak i tak, dawno nic nie było na kanale. W ogóle sorry, że nie było tak długo live'ów i tak dalej, i tak dalej. Ale za to macie trochę dłuższy filmik z wbijania levela. Nie każdy wbija większe levele, nie każdemu się chce. No to możecie sobie chociaż poglądać, jak ja wbijam mniej więcej. Teraz powinienem dostać chyba dwa levele? Co teraz tutaj zabrakło? Mm. Dobra, chyba poleciało. Tak? Tak. I w ogóle siedemdziesiąty piąty poziom oznaki wygląda tak trochę tragiczny. No powiedzmy sobie szczerze, jest tragiczny po prostu on. Dobra, to teraz już zrobimy sobie całość do setnego. Bo setny poziom oznaki chcę na tym filmiku wbić. Tak chciałem od początku, ale pomyślałem, że nie wiedziałem po prostu ile dropnę z tych odznak, które przyszykowałem i stwierdziłem, że zostawię sobie trochę tego. Ale mogłem chociażby do siedemdziesiątego piątego pokupywać w sumie faktycznie. No dobra, trudno no. Co mam powiedzieć, no wyszło jak wyszło.
Hmm. Już tego nie zmienię niestety. A cięć nie będę robił, bo za dużo z tym roboty. Później trzeba sklejać jakoś filmik, montować. A mi się nie chce. A, to już było kupione. Czy jeszcze to? dwadzieścia trzy te. No i teraz trzeba poczekać. Ja nie mogę, mogę to w sumie na jakimś streamie zrobić czy coś. Ile tutaj miałem kupić? dwadzieścia trzy. Te są już po czternaście. Hmm. Chyba w Polsce nie ma osoby, która by nagrywała, jak się tak wbija level. Tak na większą skalę. Przynajmniej ja nie kojarzę. Jakbyście znali kogoś takiego, to możecie mi napisać link w komentarzu, cokolwiek do jego profilu. Bo pooglądamy sobie, jak, se, jak sobie ludzie na przykład wbijają tak czasami. Ale za granicą jest gościu, który yy, nagrywa, jak wbija tysięczny poziom odznaki na odcinku. Śmiesznie trochę, tak oglądało się to. Mm, no dobra. A, w ogóle dużo osób strasznie ma tę odznakę. Wyrabiają, mimo iż jest bardzo droga w porównaniu do tych normalnych. Także śmiesznie trochę, że ludzie przepłacają tak. No ja, przy, ja nie przepłacam, bo już tań, z tańszych odznak to mało co już mam. Już muszę niestety takimi się posiłkować. No, setny poziom odznaki. Zobaczmy, czy wbiję chociaż dwa osiem cztery level. Kurde, dzwonią już do mnie. Na odcinku. pięć minut mnie nie ma, już dzwonią. Tragedia. Mm. Co? Gdzie? Nawet levela nie dostałem? Co do? Nawet mi... Nie no, super. Te levele to już są świetne. dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć odznak potrzeba na jeden level. To jest tragedia. Ten trzysetny to będzie serio ciężki do wbicia, no ale cóż. dwieście osiemdziesiąt wbity, wbity. Chociaż nie wiem, czy szybko jeszcze sobie nie zaszalejemy i do dwa osiem pięć nie dobijemy, bo ładna liczba. To ile to by trzeba było? dwadzieścia dziewięć. Hmm.
No z trzydzieści pięć oznak to trzeba by było jeszcze trzydzieści pięć z każdego. No dobra, w sumie to czego, czemu by nie. No dobra, trudno, już. Chociaż w sumie nie wiem, czy to na odcinku robić. Dobra, zrobię to już poza odcinkiem, tak na szybko. Mm, będzie to w zlepku jakimś. Dzisiaj wbiliśmy taki level. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak wbijałem dwieście osiemdziesiąty piąty, like, komentarz. I jutro stawiam, jak wbijałem dwa, jak wbijam dwa kolejne levele. <laughs> To do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.